Koparka EC480EHR sprzedana do firmy AKPE, firmy z Katowic, jest pierwszą koparką tej klasy wyburzeniową sprzedaną przez Volvo Maszyny Budowlane Polska.
Wybraliśmy maszynę Volvo w związku z bezawaryjnością maszyn Volvo. Jesteśmy zadowoleni jak do tej pory ze współpracy.
Volvo w swojej ofercie posiada trzy modele koparek do prac wyburzeniowych. Oprócz tutaj widocznej EC480 posiadamy również EC380 oraz EC750. Przekazywana dzisiaj maszyna posiada dwa rodzaje wysięgników. Wysięgnik wyburzeniowy o zasięgu ponad 28 metrów. Jest on również wyposażony w fabrycznie zamontowany system spryskiwaczy, który zapobiega powstawaniu chmury pyłowej. Do tego wysięgnika możemy podczepić narzędzie o wadze do 3,5 tony. Drugi wysięgnik koparkowy o zasięgu 12,5 metra służy do prac wyburzeniowo-porządkowych. Do tego wysięgnika możemy również podczepić specjalną przedłużkę, dzięki której możemy zwiększyć zasięg maszyny do ponad 15 metrów. Na szczególną uwagę zasługuje sposób montowania wysięgników do maszyny. Konstruktorzy Volvo wykonali naprawdę świetną pracę, aby zminimalizować do minimum czas przygotowania maszyny do pracy. Wysięgniki montowane są za pomocą hydraulicznie wysuwanych sworzni, specjalnego szybkozłącza oraz zgrupowanych połączeń przewodów hydraulicznych i elektrycznych. Czas przygotowania maszyny do pracy został skrócony również dzięki takim funkcjonalnościom jak hydraulicznie rozsuwane podwozie oraz hydraulicznie demontowana przeciwwaga. Ta druga opcja jest szczególnie istotna podczas transportu maszyny pomiędzy kolejnymi placami budów. Kabina operatora w EC480EHR to połączenie bezpieczeństwa, funkcjonalności i komfortu. Odchylana o 30 stopni zapewnia operatorowi odpowiednią pozycję ciała podczas pracy. W połączeniu z systemem kamer zamontowanym na wysięgniku wyburzeniowym pozwala obserwować narzędzie robocze bez żadnych problemów nawet na wysokości 28 metrów. Standardowym wyposażeniem każdej koparki wyburzeniowej Volvo jest krata na dachu oraz na przedniej szybie, chroniąca operatora przed spadającymi elementami. Wartym wyszczególnienia jest również fabrycznie zamontowany system informujący operatora o przeciążeniach. Jeżeli tylko czujniki wykryją położenie wysięgnika wyburzeniowego poza dopuszczalny zakres, to operator dostaje od razu informację o niebezpiecznym położeniu i może natychmiast skorygować położenie narzędzia roboczego.